Jest dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt, niecała godzina po zako- od zakończenia wyborów. Mamy już nieoficjalne, ale pewne wyniki. Został pan prezydentem Ostrołęki. Gratuluję. Proszę o krótki komentarz.
Dziękuję, panie redaktorze. No niewątpliwie jest to wielki sukces, ale wielki sukces e, mieszkańców naszego miasta, bo e, wzięli udział w drugiej turze wyborów prezydenckich. E, no i e, postanowili oddać głos na moją osobę. E, jest to też dla mnie wielkie zobowiązanie, nie oszukujmy się, taka liczba głosów pokazuje, że mieszkańcy Ostrołęki dali mi szansę, e, aby zmienić troszeczkę wizję rozwoju miasta i ją wprowadzać. I będę się starał e, tych głosów mieszkańców e, nie zawieść. E, Jestem pełen energii, gotowy do pracy. Mam nadzieję, że już po zaprzysiężeniu e, weźmiemy się od razu do pracy e, na rzecz naszego miasta.
Widziałem, że przed chwilą otrzymał, dostał pan od prezydenta Kulika es em es a. Możemy zdradzić, co w nim było?
Pan prezydent pogratulował mi wyniku wyborczego. Ja również podziękowałem mu za rywalizację, bo walczyliśmy bardzo fair. Ja uważam, że była to zdrowa rywalizacja na dwie wizje Ostrołęki. Mieszkańcy w tym przypadku postawili na mnie, ale ja uważam, że pan prezydent Łukasz Kulik również zasługuje na uznanie, bo też wiem, że włożył i on, i jego sztab włożył dużo ciężkiej pracy w tą kampanię wyborczą, bo wszyscy pracowaliśmy na rzecz naszego miasta.
Te wybory to zwycięstwo pana, ale też y, zwycięstwo komitetu Nasza Ostrołęka. Macie najwięcej, siedmiu radnych, ale to ciągle za mało, żeby rządzić. Jak zamierza pan budować koalicję w mieście?
Tak jak pan redaktor powiedział, nasz komitet pracował tak naprawdę już od zakończenia poprzednich wyborów nad listami do Rady Miasta. Dzięki właśnie ciężkiej pracy z też samych kandydatów do Rady, bo też trzeba mieć na uwadze, że z, nasz, z naszych list startowało dużo działaczy społecznych, którzy coś robili dla naszego miasta, dla mieszkańców. No i to sumarycznie przełożyło się na liczbę mandatów. Mamy najwięcej mandatów w Radzie Miasta Ostrołęki. I tak jak pan redaktor powiedział, jest to niewystarczająca liczba do samodzielnego, samodzielnej większości w Radzie Miasta, bo potrzeba jedenastu radnych, ale tak jak ja mówiłem w swojej kampanii wyborczej, jestem otwarty na współpracę i myślę, że tutaj dość szybko dojdziemy do porozumienia z klubami radnych, którzy dostali się do Rady, bo ja uważam, że wszyscy, którzy dostali się do Rady, pracują na rzecz miasta i uważam, że ta współpraca powinna być prowadzona ponad podziałami.
Dziękuję bardzo. W sztabie Pawła Niewiadomskiego, nowego prezydenta Ostrołęki, jest także Wojciech Zarzycki, przewodniczący Rady Miasta, wybrany także na radnego na, w kolejnej kadencji. Proszę o krótki komentarz.
No, jest to na pewno bardzo szczęśliwy wieczór dla całego sztabu. Trzeba powiedzieć, że na ten sukces pracowała bardzo duża grupa ludzi związanych z naszą Ostrołęką. Jak już wcześniej mówiłem w wywiadach, powołaliśmy dwa lata temu Stowarzyszenie Nasza Ostrołęka. Przyłączyli się do nas bardzo znani ostrołęczanie, którym leży na sercu Ostrołęka. Zrobiliśmy wiele pozytywnych rzeczy, stworzyliśmy bardzo dobrą drużynę. No i dzisiaj praktycznie możemy się cieszyć, chociaż e, są to wyniki jeszcze nieoficjalne, ale z tego, co spływają do nas wyniki z poszczególnych komisji obwodowych wyborczych, e, wygląda na to, że miasto Ostrołęka będzie miało nowego prezydenta Pawła Niewiadomskiego, który w ostatniej kadencji na pewno pokazał się z dobrej strony, był aktywnym radnym, wiele pomysłów, które wdrożył do, w naszym mieście. Także troszeczkę jestem zaskoczony, ale jednocześnie bardzo szczęśliwy, bo tak powiem troszeczkę osobiście, jest to mój uczeń, którego doskonale pamiętam, jak, bo był moim uczniem w szkole podstawowej numer dziesięć i zawsze był aktywny, aktywizował, działał w samorządzie uczniowskim i przejawiał taką żyłkę społeczną. No i dzisiaj mamy nowego prezydenta. Poczekajmy jeszcze z, z oficjalnymi wynikami, ale na pewno jest to bardzo szczęśliwy dzień dla naszego sztabu, bo wszyscy na to ciężko pracowaliśmy.
Dziękuję bardzo. Kolejny temat.
Dobra, okej. No. Paweł Niewiadomski, nieoficjalnie już prezydent Ostrołęki. Jestem szczęśliwa, że mogłam z tym człowiekiem pracować. Znam go od ponad dwudziestu lat. Jest to człowiek odpowiedzialny, dobrze zorganizowany, wykształcony i z doświadczeniem.
W sztabie nowego prezydenta Ostrołęki jest z nami też Grzegorz Gołaś, radny miejski tej i poprzedniej kadencji. Jak pan skomentuje sukces Pawła?
Dzień dobry Państwu. Chciałbym panu, Państwu podziękować za wybory, które się odbyły i za to, żeście Państwo przyszli i chętnie głosowaliście na wszystkie komitety i za frekwencję, która nas bardzo mocno zaskoczyła. Chciałbym skomentować w ten sposób. Były to ciężkie wybory, ludzie walczyli fair, z czego jestem bardzo zadowolony. To bardzo się cieszę z, z tego, że Paweł Niewiadomski został prezydentem miasta Ostrołęki. Chociaż z drugiej strony jest mi trochę smutno, bo siedział z mojej strony prawej i teraz niestety kolegi nie przy sobie nie będę. Ale będziemy pracować na rzecz miasta, na rzecz wszystkich mieszkańców Ostrołęki.